Siema, to Danio, jesteśmy na SkyWars na serwerze Hypixel. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy na pierwszej arence, e, właśnie tutaj na Skywarsach. Ym, mam klasę z kowadłem i ym, mogę sobie połączyć teraz po prostu ten miecz. Będę miał Sharpness dwa. Proszę bardzo, mam Sharpness dwa, pięknie, tutaj możemy zabijać już typów. I, więc będzie easy po prostu. I tak się mówi. Nie wiem, no, no. I, i tutaj właśnie mam też ym, diamentowy hełm, więc bardzo fajnie. I teraz wbijamy już w wszystkich tutaj typów. Zobaczymy, kurde, jak tutaj wygra dzisiejszą arenę. I patrzcie, teraz rozwalamy tamtego typa. Strzelamy go z łuku. Proszę bardzo. O lol. Nie wiem, on ma jakieś lagi czy co, no bo patrzcie, co on robi. Ja mam oczywiście fajnego skilla w łuku, nie? Jak zwykle. Nie mnie zaraz coś zrzuci, nie? Z tyłu. Czekajcie, ja wbiję w niego. Po prostu ja wbiję w niego, dlatego że mnie wkurza już. O kurde, widzieliście tego sprytnego, sprytnego głupka? Normalnie chciał mnie zeps-, zepchnąć już z jaj. O i proszę bardzo, ja go zepchnąłem, nie, nie zadziera się z Danio Playgamesem. Ym, proszę bardzo, wbijamy w kolejnych typów. Ym, co się będzie? Nic nie ma. A, klata, no pff, fajnie, fajnie, że to nic, nie? No. O kurde! Co? What the fuck? Widzimy się na kolejnej arenie, nie wiem, co to było. Dobra, więc jesteśmy na kolejnej arenie. Nie wiem zupełnie, co to było. Na tamtej arenie po prostu on się obracał jak... Kurde, jakiś mikser czy coś, no...
Say what?
Świat, światło... W ogóle nie wiem, co mówię. Ym, no ale wbijamy tutaj na dół. Zabieramy tutaj skrzynkę. Proszę bardzo. Ym, I słuchajcie. Zastanawiałem się, ym, czy w ogóle podobają wam się odcinki z głosem. Napiszcie w komentarzu po prostu, ym, czy wam się podoba, yy, czy nie. Jak po prostu wam się nie będzie podobało, nie będzie po prostu więcej głosów na to, że się wam nie podoba, to Odcinki po prostu z głosem będą się pojawiały bardzo rzadko, a jak będą się wam podobały, to będą się pojawiały często. Poleciał. Ym, dobra. I tam powiedzcie, co tam zmienić, może, yy, nie wiem, no, żebym się nie darł, albo żebym po prostu, nie wiem, taki odcinek by był taki nudny na przykład, że y, nic nie mówię, albo no, nie wiem, no. No, no, no po prostu napiszcie, y, może taki spokojny odcineczek, który w ogóle nie krzyczy, w ogóle nic nie mówię, nie mówię, ni-, znaczy mówię, ale nieważne. Patrzcie, jak go wyje... Znaczy, co? What the fuck? Wy, wywalę tam. No. Z tego, z buta mu tam wjechał, nie? Gdybym go strzelił, to bym miał takiego achievementa małego. Proszę bardzo. Wędka działa. Jak najbardziej. Mam cały dia-, cały diaksowy set. Więc możemy to wygrać. Możemy to wygrać. Spokojnie możemy to wygrać. Mm, tylko teraz trzeba zrobić fajny mieczyk sobie, bo już mam tutaj, y, materiały na fajny tutaj mieczyk. Już sobie tutaj zrobię tak. Y, zrobię sobie tutaj expa. Proszę bardzo, wszystko tam zużyję, żeby nie było, że nie starczy zaraz, czy coś takiego. Patrzcie, tutaj sobie połączę, tutaj sobie połączę. Sharpness trzy, mieczyk, więc bardzo fajnie sobie jeszcze tutaj wezmę tą fajną żelazną zbrojkę, co tutaj leży. No i fajnie, no i wygraliśmy chyba, no bo jak ten typ ma fajny jakiś set, no to przegraliśmy, jak ma cheaty przegraliśmy, jak jest S-em wygraliśmy. O cholera. Z tego się nie spodziewałem. Wygramy spokojnie, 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 spokojnie. Tak! Wygraliśmy tą arenę. Widzimy się na kolejnej. Tak jest. Dobra, jesteśmy już, dobra, jesteśmy już na ostatniej arence w tym odcinku. Yy, właśnie jak ta arena będzie długa, yy, i wygramy, no to właśnie już to będzie ostatnia arenka. A jak przegramy szybko, to będzie to i to będzie jeszcze jedna po prostu arenka. No, no i sobie oczywiście jak zwykle tutaj robimy Sharpness dwa, wbijamy tutaj zaraz w typów, ym, którzy już czekają na czucie mojego miecza.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Nieważne, wbijamy w tego typa sobie, bo tutaj jest pod ziemią. Już nie jest pod ziemią, ale jest easy po prostu, wbijamy go. Wbijamy w go? What the fuck? Nie, nieważne, znowu nieważne, no sorry, ale ym, ja bym w ogóle myślałem, że, że, że zedam, nie? No, ale nie zedałem, no bo oczywiście ja mam czasami szczęście, czasami pecha. Jak już mam pecha, to gorzej, no ale jak oczywiście mam szczęście, no to lepiej, nie? No, wiado wiadomo, nie? No, no. Dobra. Patrzcie, zrobimy sobie taki mieczyk i ym, połączymy sobie, weźmiemy sharpness trzy. Patrzcie. O nie. To była wpadka, ym, teraz już mamy sharpness trzy, więc bardzo fajnie. Proszę bardzo. I wbijamy w kolejnych tutaj typów. Yy. O i patrzcie, już jakiś typ tutaj. O kurde, no fajna, fajna aura. O kurde, ile on miał serc, ja nie wiem, dobra. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę, yy, subskrybujcie, komentujcie. Yy, zapraszam do moich innych produkcji tutaj właśnie. Yy, I dzięki za właśnie tyle yy, subów, co teraz dobyliście. Nie wiem w sumie ile yy, dobyliście subów, bo trochę później to wrzucę ten odcinek. Nie wiem kiedy, ale no dzięki za tyle subów, co teraz jest. Yy, no, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I siema.